Siema, witajcie. E, Dzisiaj sobie kupiłem takie tabletki. Poczekajcie. Takie coś. To się wkłada do wody. Ogólnie. Tutaj jest woda, poczekajcie, wyciągnę. Jezu, co to tak kapie? Uwaga, wrzucamy. O! Ja pierdzielę. Jezus, jakie to jest ładne! Jakie to jest ładne! Oh my gosh! Ej, dobra, ty! To jest mega piękne. W ogóle cudowne to jest. Tutaj kapie woda. Jezu! To jest takie różowe. Nie, że jestem daltonistą, u was widać inaczej. Poczekajcie, pomieszam to. O Jezu, to jest piękne. Także no, to by już było na tyle. Nara!